Witajcie, moje drogie matsmerficzki! W tym odcinku zajmiemy się mnożeniem liczb dodatnich i ujemnych, czyli w moim, w mojej ocenie zdecydowanie czymś przyjemniejszym niż dodawanie i odejmowanie, bo tam trzeba się martwić o to, żeby e, na przykład mieć wspólny mianownik, e, jeżeli mamy na przykład ułamki zwykłe. Przy dziesiętnych też różnie się tam dodaje i odejmuje, a mnożenie, a mnożenie jest takie, mua, takie przyjemne, taka wisienka na torcie. Oczywiście później będzie dzielenie i będzie w ogóle dno, ale póki co cieszmy się z mnożenia. Słuchajcie, mamy bardzo proste zasady, jeżeli chodzi o mnożenie. Jeżeli mnożę dwie liczby dodatnie, to wynik jest zawsze dodatni. Jeżeli mnożę, i czekajcie, tu gdzieś zapisałem to, zobaczcie, o, dodatnia razy dodatnia daje nam dodatnie. Jakby co, objaśnię Wam, czerwony prostokącik oznacza liczbę dodatnią, niebieski jest wtedy, kiedy jest ujemna, ale to, żeby było widać, to przed tym niebieskim jest faktycznie ten minusik. Eee, nie wiem czemu zamiast patrzeć tutaj, to patrzę tam i, e, i patrzę na tamtą kamerę, ale nieważne. Czyli jeszcze raz, jak mnożę dwie dodatnie, to wynik jest dodatni. Jak mnożę dwie ujemne, to wynik też będzie dodatni, bo minus razy minus da nam plus. Jeżeli mnożę ujemną razy dodatnią, albo dodatnią razy ujemną, to nie ma znaczenia, wynik na pewno będzie na minusie. I to jest, słuchajcie, wszystko, co musicie wiedzieć. Czyli w skrócie można by było napisać plus razy plus daje nam plus, minus razy minus daje nam plus, minus razy plus daje nam minus, a plus razy minus daje nam minus. Taka malutka ściągaweczka, prawda? No i słuchajcie, lecimy. No jeszcze trzeba było dobrze, dobrze by było, no słuchajcie, znać tabliczkę mnożenia, więc może ja z tym mnożeniem się zachwyciłem. A jak ktoś nie zna tabliczki mnożenia, to tu nie ma się co zachwycać, to trzeba po prostu, słuchajcie, nadrobić. cztery razy trzy, więc ja najpierw sobie mnożę liczby, a później dopiero stwierdzę, jaki to jest znak, ok? cztery razy trzy, dwanaście. Dwie liczby dodatnie, więc wynik na plusie. cztery razy trzy, dwanaście, ale tu jest minus cztery i trzy, czyli jedna ujemna, czyli wynik na minusie. cztery razy trzy, znowu dwanaście, no ale jedna z nich jest na minusie, więc wynik będzie na minusie. Minus cztery razy minus trzy, czyli dwanaście na dwie liczby na minusie, czyli wynik będzie na plusie. Oczywiście nie musicie pisać tych plusów, ja piszę plus po to, żeby Wam podkreślić i pokazać, że to faktycznie jest liczba dodatnia, ok? siedem razy dwa to czternaście. siedem razy minus dwa to będzie czternaście, ale uwaga, tam jest jedna liczba na minusie. I teraz pamiętajcie, to, że ja mnożę przez dwa, to nie ma nic do rzeczy. To nie znaczy, że ja mam tam dwa minusy, bo ja mnożę przez dwa. Nie. To oznacza, że ja mnożę po prostu przez liczbę minus dwa. I to minus dwa nie wpływa w ogóle na liczbę minusów. To potęga wpływa, a nie tutaj to, że jest dwójka sama w sobie. siedem razy dwa to jest czternaście i minus jest przy jednej liczbie, jedna jest ujemna, więc wynik będzie na minusie. No i minus siedem razy minus dwa, siedem razy dwa to czternaście, dwie liczby ujemne, więc wynik jest na plusie.
dwa razy pięć to dziesięć. Obie dodatnie, więc plus dziesięć. dwa razy minus pięć to jest dziesięć, dwa razy pięć, a ponieważ jedna z nich jest ujemna, to wynik jest ujemny. Teraz mam minus dwa razy pięć, czyli mnożymy sobie dwa razy pięć, to jest znowu, tu miał być minusik, o. To jest dziesięć, a ponieważ jedna z nich jest na minusie, no to mamy minusik. No i minus dwa razy minus pięć, można było tak napisać, może tak ładniej byłoby jeszcze, szczerze mówiąc. Minus dwa razy minus pięć to będzie dziesięć, dwie liczby ujemne, jak mnożymy, to wynik będzie dodatni, oczywiście. Pięt-, uhuhu, kto wymyślał te liczby? piętnaście razy minus trzynaście, dobra, no to chyba sobie pod kreską uruchomimy się, że tak powiem. To może tym razem najpierw znak. Yy, plus razy minus będzie minus, tak? No i teraz mnożę ile? No mnóżmy. piętnaście razy trzynaście. trzy razy pięć to piętnaście, czyli pięć i jeden dalej. jeden razy trzy to trzy i jeden to cztery. I teraz fajne mnożenie, bo przez jedyneczkę. jeden razy pięć to pięć i jeden razy jeden to jeden. No i dodaję do siebie, więc piąteczka schodzi, cztery plus pięć to dziewięć i jedyneczka, czyli mam sto dziewięćdziesiąt pięć. piętnaście razy minus dwadzieścia, czyli jedna jest dodatnia, druga ujemna, więc wynik będzie na minusie. No i teraz piętnaście razy dwadzieścia, no pewnie wiecie ile to jest, ale dobra, nie, niech będzie, pomnóżmy sobie. Jak widzicie zero wysunąłem na zewnątrz, po to, żeby sobie je tu przepisać i nie mnożyć bez sensu. dwa razy pięć to jest dziesięć, czyli zero, jeden dalej. dwa razy jeden to dwa i jeden to trzy, czyli mam trzysta. No to teraz minus piętnaście razy trzynaście. No ja już wiem, że piętnaście razy trzynaście to jest sto dziewięćdziesiąt pięć, teraz tylko kwestia tego, czy będzie wynik dodatni, czy ujemny, ok? Jedna z tych liczb jest ujemna, więc wynik będzie ujemny. Minus piętnaście razy dwadzieścia. piętnaście razy dwadzieścia już wiem, że jest trzysta. Jedna z tych liczb jest ujemna, więc wynik będzie ujemny. Teraz trzydzieści dwa razy dwadzieścia pięć. Rany. No to mnożymy. trzydzieści dwa razy dwadzieścia pięć. pięć razy dwa to dziesięć, czyli zero, jeden dalej. trzy razy pięć to piętnaście i jeden to szesnaście. dwa razy dwa to cztery. dwa razy trzy to sześć. Dodaję do siebie. I mam zero. sześć plus cztery to jest dziesięć, zero i jeden dalej. jeden plus jeden to jest dwa i sześć to jest osiem. Czyli mam osiemset. osiemset. Dokładnie. osiemset. Piękne osiemset. Tak ładnie wyszło. Aż mnie zastanowiło. No i ponieważ jedna liczba jest ujemna, to wynik jest ujemny. Teraz znowu mam trzydzieści dwa razy osiemset, tylko że inna liczba jest ujemna, ale nie ma znaczenia, bo jedna z nich jest ujemna, więc wynik nadal jest ujemny, prawda? Teraz mam trzydzieści dwa razy dwadzieścia pięć, ale obie są ujemne. Jak obie są ujemne, to wynik będzie dodatni. Później mam minus piętnaście razy minus dwadzieścia. Ja wiem, że piętnaście razy dwadzieścia to było trzysta, prawda? A ponieważ obie liczby są ujemne, to wynik będzie dodatni. No i piętnaście razy trzynaście, obie są na minusie. piętnaście razy trzynaście, ja już wiem, że to było sto dziewięćdziesiąt pięć, ale obie liczby są na minusie, więc wynik będzie na plusie.
No i teraz musimy pomnożyć sobie ułamek z wyłamki dziesiętne. No to mnożymy. Pod kreseczką sobie pomnóżmy. pięć przecinek cztery razy jeden przecinek sześć. Przy mnożeniu pamiętajcie, nie chodzi o to, żeby przecinek był pod przecinkiem, ale żeby było wszystko dosunięte do ściany. A później dopiero sobie zliczam ilość, przecinku, ilość liczb po przecinku, ilość cyfr i dopiero uwzględniam to na samym końcu w wyniku. No ale najpierw minus razy minus da mi plus, słuchajcie, więc wynik na pewno będzie dodatnim, tylko pytanie ile? No to mnożymy. sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, dwa dalej. sześć razy pięć to trzydzieści i dwa to trzydzieści dwa. No i teraz mnożę przez jedyneczkę, jeden razy cztery, jeden razy pięć, dodaję, oj, czwóreczka, dwa plus cztery, sześć, trzy plus pięć to osiem. I zobaczcie, mamy raz dwa miejsca po przecinku, czyli to będzie osiem sześćdziesiąt cztery. osiem sześćdziesiąt cztery na plusie. Teraz mam to samo mnożenie, tylko zobaczcie, jedna z tych liczb jest na minusie, więc wynik będzie na minusie. Teraz mam znowu to samo mnożenie, ale druga z tych liczb jest ujemna, a ja wiem, że plus razy minus albo minus razy plus, nieważne, wynik będzie na pewno minus. dwa razy minus trzy piąte. No więc tak, jak mnożę ułamek przez liczbę, to zawsze pamiętajcie, mnożę licznik, nie? dwa razy trzy to jest sześć, czyli na pewno będzie sześć piątych, a ponieważ jedna z tych liczb jest tylko ujemna, więc wynik będzie na minusie. No i można by było jeszcze wyciągnąć całości, prawda, żeby było ładnie. I to będzie minus jeden i jedna piąta. Teraz mam minus dwa razy trzy piąte, czyli znowu mnożę dwa razy trzy, to będzie sześć piątych. Jedna z tych liczb jest ujemna, więc wynik będzie ujemny. Jak wyciągnę sobie całości, to będę miał minus jeden i jedną piątą. Tutaj z kolei w ostatnim już wariancie, zobaczcie, obie liczby są ujemne, więc wynik będzie dodatni, prawda, bo minus razy minus daje nam plus. No i teraz dwa razy trzy to będzie sześć, sześć piątych, czyli jedna cała i jedna piąta. Dobra, no i mamy mnożenie. Pamiętajcie, że jak mnożymy dwa ułamki zwykłe, to mnożymy licznik razy licznik i mianownik razy mianownik. Chyba że słuchajcie, coś tam da się poskracać, to zawsze możecie na skos sobie skracać licznik z mianownikiem, tak jak na przykład tutaj. Tu mam trójeczkę, tu mam szósteczkę, tak sobie dojrzałem od razu. Skróciłbym przez trzy i tu będę miał jeden, a sześć przez trzy to jest dwa, prawda? I teraz dopiero mnożę. jeden razy pięć i cztery razy dwa. Mam pięć ósmych. Teraz zastanówmy się nad znakiem. Liczba jedna dodatnia, druga ujemna, czyli wynik będzie ujemny. Dalej. E, no tutaj chyba się nie da nic zredukować, więc mnożę siedem razy pięć to trzydzieści pięć. osiem razy dwanaście, nie wiem, pomnóżmy sobie, dwanaście razy osiem. Ja wiem, że to jest dziewięćdziesiąt sześć, no ale cóż. osiem razy dwa to jest szesnaście, sześć, jeden dalej. osiem razy jeden to jest osiem i jeden to jest dziewięć. Czyli mam dziewięćdziesiąt sześć. Jedna liczba to jest dodatnia, druga to jest ujemna, więc mamy minusik, więc ten minusik sobie tutaj, słuchajcie, postawmy. Teraz mam, zobaczcie, liczbę ujemną razy ujemną, więc wynik na pewno będzie dodatni. No i teraz nie da się tu nic zredukować, zobaczcie, więc mnożę licznik razy licznik, czyli pięć razy jeden to pięć i dziewięć razy dwa to osiemnaście, czyli mam po prostu pięć osiemnastych. trzy piąte i siedem dziesiątych, jedna jest dodatnia, druga jest ujemna, więc wynik będzie na pewno na minusie. No i teraz mnożę. trzy razy siedem to dwadzieścia jeden, pięć razy dziesięć to pięćdziesiąt. Nie da się tu wyciągnąć żadnych całości, zredukować się też już nic nie da oczywiście, więc tak możemy to zostawić. Tutaj mamy liczbę dodatnią i ujemną, więc wynik będzie na pewno na minusie. Tutaj to piętnaście czterdziestych jeszcze bym skrócił, zanim pomnożę, słuchajcie. Przez pięć to skracaliśmy, prawda? piętnaście na pięć to trzy, czterdzieści na pięć to jest osiem, czyli mam trzy ósme razy trzy ósme, czyli licznik razy licznik, czyli trzy razy trzy to będzie dziewięć i osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery. Wynik jest na minusie, bo jedna z tych liczb jest ujemna. Tak samo jak teraz. Zobaczcie, jest jedna liczba dodatnia, druga ujemna, więc wynik na pewno będzie ujemny. Teraz tylko sobie cyknijmy, zobaczcie, piętnaście chyba i dziewięć możemy skrócić przez trzy, prawda? Tu będę miał piąteczkę, a tu będę miał trójeczkę. No i teraz mnożę. siedem razy trzy to dwadzieścia jeden, a pięć razy dwadzieścia to jest sto. O, to pięknie, aż chciałoby się zapisać w postaci ułamka dziesiętnego. No nie pohamuję się, słuchajcie, napiszę, że to jest minus zero przecinek dwadzieścia jeden. Tak pięknie wyszło, że, że aż trzeba to ładnie, ładniej zapisać w ten sposób. No słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o mnożenie liczb dodatnich i ujemnych. Zasady są chyba proste i oczywiste i naprawdę plus razy plus to plus, minus razy minus to plus i plus minus i minus plus to jest po prostu minus, czyli jak mam jedną liczbę dodatnią, jedną ujemną, to będzie liczba ujemna. Gdybym miał większy iloczyn, to po prostu pamiętajcie o tym, że parzysta ilość minusów daje nam w efekcie ostatecznym plus, a nieparzysta ilość minusów daje nam po prostu minus, tak? Bo dwa minusy zawsze zamieńcie na plus. Więc jeżeli będę miał trzy minusy, to dwa minusy z nich zamienię na plus, ale później zostanie mi plus i minus i będę miał po prostu minus. Jak będę miał sześć minusów, no to dwa minusy, dwa minusy, dwa minusy, te dadzą mi plus, te dadzą mi plus, te dadzą mi plus, no i będę miał trzy plusy, czyli łącznie tak naprawdę plus. I o tym musicie po prostu pamiętać, mnożąc liczby dodatnie i ujemne. Czeka nas jeszcze oczywiście dzielenie, na które Was serdecznie zapraszam, a teraz yy, trzymajcie się smerfastycznie numerycznie. Do zobaczenia.